No co nie, widzowie, on jest taki fajny. Ale chcę dzisiaj się dowiedzieć, jak zdobyć innych stoi, innych, yy, jak, jak oni mają, innych z Toy Story, z bajki z Toy Story, więc zobaczmy, co my tutaj mamy. Tutaj mieliśmy go, no a zobaczmy, co jest dalej. No chyba prezenty to jedynie tu jest coś. A nie powiedzcie, że nie da się, no znowu zbieram na Pam. Nie da się nic zdobyć innych. Przecież tam byli dużo innych. Chyba że on zmieni się. O, tutaj jakąś ikonka gracza. Nie potrzebuję tej ikonki, bo ja mam inną. Już jutro będę miał nowy tęczowy prezent Star Drop. Prezent Star Drop. Prezentowy Star Drop. Za to, że go odblokowałem, widzowie, wczoraj. Jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to musicie szybko zobaczyć. A my zaczynamy. Zaczynamy, a wy możecie kliknąć łapeczki w górę i subiki. Na przykład go on powinien być i ona i... No znowu takie jest, widzowie, tak jak wczoraj. Wszystko jest tak jak wczoraj. Ale i tak wygramy. Bum, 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 bum. Biorę piłkę. Fajnie, super. To przez to, że brałem piłkę. O, trzeba to pokazać, co znaczy prawdziwy Buzz Astra. Piła! Bum, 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 bum. Odczepcie się, buf. Nie, to jest słabsze. Tam to jest o wiele, wiele lepsze, widzowie. O nie, tamten z mieczem. Ja biorę z mieczem, bo to jest ze skrzydłami. Po co mi te skrzydła? Ja ich nawet nie mam przeładowanych. Ale za to mam przeładowane. Jakiś fajny star dropik. Znaczy jaki star drop? O nie! Chciałem użyć mojego. Bomba! Super. Super. Po prostu normalnie. Super. Super! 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 Wleciałem tu, gdzie nie chciałem. Super, mam pół życia. Jestem na ich stronie. Dobra. Jest! I tak przegrali. Ha, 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 ha. A my wygraliśmy we trzech.
Dobra. Zmieniam cię. Już nie chcę cię mieć na tym, ja chcę mieć cię z mieczem, bo miecz jest wiele, wiele silniejszy niż ciebie. Możecie kliknąć łapeczkę w górę, a my znowu zaczynamy grać, tylko zaraz zagramy w inną mapę. Nie w zadymę, zaraz zagramy w inną mapę. O nie, tym razem nie, ten gościu nie jest. Widzowie! Jeden Buzz Astral był smutny, bo jeszcze nie kliknęliście ała, łapki w górę. Ej, patrzcie jak bije, patrzcie jak bije dookoła siebie. Ale ma też... Pu, pu! Nie ma was! Strzeliliśmy wam gola! Teraz ja chcę, teraz ja chcę, teraz ja chcę. Padać, padać, padać. Moja piła, moja. No nie, no czemu wy wszyscy chcecie? Ci... No nie, no a ja, a ja... No i znowu wygraliśmy, widzę w ogóle, co jest. A oni nawet nie zdążyli się odrodzić. A my wygrywamy tymi Buzz Astralami, więc teraz <gasps> o, dostajemy kolejne pudełko na, te, na to pudełko. Dobra, może z tego pudełka następnego dostaniemy nowy, e, nowych tych, ale najpierw chcę odblokować nowe mapy. No, fajnie. Ej, czy to jest świąteczna mapa? Muszę w nią zagrać. <gasps> Dobra, zaczynamy. Czyli tak, wybieram jego. Jego. No nie, no żarty, że już wybrano. Zmień. Dobra, ktoś mnie poprosił, żebym wziął tego, więc wziąłem. Chociaż ja nim nie za bardzo. Znaczy nie, chyba jednak im trochę umiem grać. O, <gasps> Plankton jest. A to ja jestem. Plankton. Pu, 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 pu. Nie ma was, wyginiecie. Wyginiecie, wiecie o tym. Pu, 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 pu. Nie ma. Dy, dyno, nie ma ich. Rozwalę ich zaraz. I tak się to skończy.
I bum! Bum, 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 bum. Ała, ała, zginę zaraz, zginę zaraz, zginę zaraz, zginę zaraz przez tego bobota. Dzięki, pomóż mi. O, muszę się odrodzić, widzowie, bo ciągle ginę. O, ginę. O, dobra, mam już pełne H P i teraz lecę z nimi na... Z, z nimi z tym. Bum! Nie mam w ciebie. Łatwo było. Ale się skończyło. Bum, bum. A, no, fajnie, zabiło mnie. Ten gościu mnie zabił, ale zaraz ich rozwalę. Ja wam dam, ja ci dam, ja ci dam. Chcesz ze mną walczyć? Walczyć? Chcesz? Chcesz? No nie. No tak mało mi brakowało, żeby go pokonać. Muszę użyć ulta tym razem na nim. No nie, już chciałem użyć ulta na nim. Hmm. Niestety przegraliśmy. Niestety to nie wychodzi. Ja chciałem zagrać nim, a miałem grać kim innym. Teraz spróbujmy drugi raz, jeśli tym razem nie będzie. Nie będę grał znowu. Wybieram tego. No. Ja chcę być tym. Dobra. Wybierzmy może tym razem. Ej! Wyrzucono mnie. Dobra. Zagrajmy może teraz w co innego. W napad, knockout, może nie. Wybrałem zbiórkę klejnotów. Więc dobra. Zaczynamy. Zobaczymy, jak nim się gra w zbiórkę klejnotów, bo chcę przetestować wszystko. Jak nim będzie się grało. Dobra, zaczynajmy. Biegnijmy, biegniemy. Ej, nawet on ma, jest jakiś mocny. Bo musimy zbierać klejnoty. Rozwalimy was wszystkich. Giń, giń, El Primo. Ej, on ma dalszy bicie. Przebicie, on ma dalsze bicie. Chodź tu, El, chodź tu. No, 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 no. No chodźcie, to ała, ała. Zginąłem. Ale mnie rozwalili, ale wszystkich rozwaliliśmy.
Przeładowanie, zbierać klejnoty, zbierać klejnoty, zbierać klejnoty. Bum, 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 gin, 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 gin. Mam dwa klejnoty, muszę je odnieść na spokojnie. Bum, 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 nie mogę zginąć, muszę odnieść klejnoty. Mam trzy klejnoty, dobra, dobra, dobra. Dzieje się. Wygrywamy. Odnoszę ostatnie klejnoty. I wygrali. Oj, miałem do... Ej, miałem, widzieliście to? Do przeładowania. Zwycięstwo! Wygraliśmy plus osiem kolejnych tych pucharków. <coughs> Sorry. Już tak mało brakuje do stu. Dobra. Klikamy. I odblokujemy niedługo. Pam! Dobra, widzowie. I Stardropa mamy. Jeśli będzie on znowu... No nie, rzadki akurat tym razem. Ale mamy kolejną kaskę. Kolejnego Stardropa. Ej, bardzo rzadki. Ej, dobra. I kolejną kaskę. No pam. I w sumie mógłbym odblokować kolejnego Stardropa, ale to do wydania naszych pięknych klejnotów. Więc no nie mogę. Ej, czemu mi się kliknęły? Nie chce mi się ich na nich wydawać, bo tyle zbierałem, tyle zbierałem te klejnoty. I takich mam dużo, widzowie. Ale nie podoba mi się to, że on nie jest jeszcze ulepszony. Przecież on jest bardzo dobry. Chociaż nim jeszcze nigdy nie grałem, ale widzowie, musimy go ulepszyć jak tylko się najbardziej da, bo musimy kiedyś nim jeszcze zagrać. W ogóle nią raz chyba tylko grałem. No, ona poza tym nie jest jakaś fajna. No, nie ma fajnych skinów. Yy, więc nie wiem. To jest taki jakby anioł, nie anioł. Ale mam za to Star Dropa i nie będzie legendarny. Ale za dwa dni dostanę legendarnego. Za dwa dni dostanę legendarnego. Bo tu mi pokazuje, że dwadzieścia cztery święta były tutaj.
Ale widzowie, oczywiście to nieprawda. Czyli jutro i pojutrze gramy w Brawla. I widzowie, mamy to. Mamy Legendary. Nie, yy, to w poniedziałek chyba go odebiorę. Jeśli dobrze liczę. A tu coś mi jeszcze przyszło. <gasps> Czy ja mogę odebrać od niego pieniądze? Ile monet? Tutaj musimy zdobyć go aż na trzeci poziom. Też, że to się stanie, bo on jest bardzo fajny. Mam na nim trzydzieści sześć, trzydzieści, sześćdziesiąt trzy pucharki, więc no... Zagrajmy jeszcze nim jeszcze raz, bo za dużo gadam. Ale musimy, bo po prostu on jest bardzo dobry. Ej, gram z nim! O, to będzie dobre. Widzowie, to będzie dobre. Matko, słyszycie? Idź ją wpuść, bo nie wytrzyma. O. Matko. Widzowie, no trzeba ją rozwalić! Bo mnie ciągle zabija. Pum! Giń! Właśnie ty! O ciebie mi chodziło. A ty, El Primo, się tutaj nie przychodź w ogóle nawet. Matko, mam pół serca. Zginę. Zginę, zginę, zginę. Zginę. Dobra, muszę się odrodzić. Ej, i zaraz będę miał do wykorzystania to, widzicie? Będzie mi tu mruczała, dobra. Ale mamy tylko... No nie, co? Czemu my mamy tak mało? Oni próbują nas rozwalić. El Primo. Giń, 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 giń. No, giń, giń, ty też. O, ile klejnotów. Ile klejnotów zdobyłem. Gińcie wy wszyscy, ja zdobyłem najwięcej klejnotów. To jest najwięcej klejnotów. No, kolejne, kolejne, kolejne. Ała! Zginę! Jest! Kurczę, ten jeden klejnot mogliśmy jeszcze zdobyć. Jest! Dzięki mnie wygraliśmy, bo rozwaliłem tamtych gości. Mieliśmy już zgwarantowaną przegraną, ale jednak wygraliśmy. Więc widzowie, ja na dzisiaj się z wami żegnam. Jeśli wam się podobał film, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. No a ja się z wami żegnam. No co, epicki? No nic, nic ciekawego. A ja się z wami żegnam i elo!